No przecież zwariuję z nimi. Zobaczmy może, jak to wy...
Oh shit. Here we go again.
널 위해서라면 난 아파도 강한 척할 수가 있었어.
A więc cześć moje białe serki, z tej strony Pata Ratata i witam Was na kanale Po Prostu BangTan. Tak, to ja. Dzisiaj, moi drodzy, już kiedyś obiecany odcinek z pięknej książki o nazwie, o tytule B T S i ja, nieoficjalny activity book dla fanów. Tak, będziemy sobie dzisiaj wypełniać tą książeczkę. Ja sobie ją ciut... U, jak to się mieni, nawet nie działa. Wow. Ja sobie ją ciut e, wcześniej wiadomix poczytałam, no bo trzeba wiedzieć, co się będzie wypełniać. Logiczne. Um, no i co ja wam mogę powiedzieć? Książka wydaje się dość spoko, jednak um, zawiodło mnie troszkę to, że większość zadań właściwie jest takich samych, tylko do innych członków. Będzie się działo dzisiaj, moi drodzy, będzie się działo, więc zaczynajmy. A więc jesteśmy już przy moim biureczku. Dokładnie tak. Przy moim nie do końca zawsze białym biureczku. Przejdziemy sobie do oglądania naszej książeczki, która nadal się pięknie mieni. Tak, na początku mamy tutaj kolo- kolorowankę, moi drodzy. To jest dokładnie to samo, co na okładce, tylko nie w kolorkach. To jest taka, wiecie, podpowiedź, jakbyście zapomnieli na przykład, jakim kolorem pokolorować włosy Jimina, bo ten zmienia co chwilę, to tutaj macie podpowiedź, że są to um, kasztanowy brąz. Nie no dobra, może nie kasztanowy, nie znam się na odcieniach brązu. W każdym razie macie podpowiedź, jakby trzeba było. O, proszę bardzo, dwustronna podpowiedź. Em, tak, tutaj mamy dla Hana. Nie wiem, kim jest Hana, ale to dla niej, jakby ktoś nie widział.
Hanna, proszę Cię bardzo, to dla Ciebie. Tutaj mamy spis treści, moi kochani. O mnie kwestionariusz, który, okej, bardzo interesujące. I tak, tutaj nam się kończy spis treści pięknym koreańskim serduszkiem, a tutaj zaczyna się kwestionariusz, który teraz sobie wypełnię. I zrobię to, czego nienawidzę robić w książkach, czyli zagnę okładkę. Okej, o mnie kwestionariusz. Nazywam się. Tak jak widzicie, wypełniła, wy, wypełniłam już swój kwestionariusz. Nazywam się Pata, przyjaciele mówią na mnie BangTan prostu po, zwłaszcza Paweł. Moja data urodzenia dwunastego kwietnia roku, nie chciało mi się podawać. Moje miejsce urodzenia to szpital. Tak, wiem, wiele z Was myśli, że wzięłam się z kapusty, bądź spod mostu, ewentualnie od bociana.
Gdy potrzeba siana, za...
Nie, był to szpital. Mój znak zodiaku to baran. Jakbyście nie widzieli, to ja Wam pokażę. To jest bardzo piękny baranek. Baranek Szon.
Baranek Szon, baranek Szon.
Szon? Mój chiński znak zodiaku i tutaj narysowałam dokładnie moją mimikę twarzy oraz postawę ciała, gdy przeczytałam to zdanie, gdyż nie wiem, jaki jest mój chiński znak zodiaku. Kocham B T S, bo kto bogatemu zabroni. Co prawda nie jestem ani bogata, ani zabroniona, ale kocham B T S. <laughs> Moi rodzice to spoko ludzie, mam talent do wszystkiego poza sportem. No i w sumie tak to się prezentuje. Mój kwestionariusz osobowy, teraz już wiecie o mnie wszystko. Następnie mamy historię Bangtan Sonyeondan. Swoją drogą bardzo ładny jest ten obrazek, w sensie ta ilustracja, bardzo mi się podoba. Um, historia Bangtan Sonyeondan. Znasz B T S, w razie czego na początek krótka historia zespołu i najważniejsze daty. No to tak jak jest tutaj powiedziane, krótka historia zespołu, dokładnie wszystko tak, my dobrze znamy historię Bangtanów, prawda? Prawda. Więc nie trzeba tego czytać, ale jakby ktoś nie znał, to można sobie poczytać. I przechodzimy teraz, drodzy Państwo, do pierwszego członka. Teraz się zaczyna prawdziwa zabawa i jazda, gdyż naszym pierwszym gościem dzisiejszego odcinka jest R M, A K A Kim Namjoon. Jak widzicie, tutaj mamy jego kwestionariusz osobowy. Ta, no, no co tu? On ma jego chiński znak zodiaku, akurat jest znany, gdyż jest to pies, także spoko. Talenty: rapowanie, pisanie piosenek, produkowanie muzyki, nauka języków, psucie różnych rzeczy. A to mogłam to w sumie dopisać w swoich talentach, gdyż zgodziłabym się. No i co, co my tu mamy? Pseudonimy, wszystko to sobie możecie przeczytać, jak was to interesuje. Natomiast ja to wszystko wiem, swoją drogą świetne brwi. Bardzo mi się podobają.
Okej, co mamy dalej? Idealny dzień z R M-em. Jako iż Namjoon jest naszym pierwszym członkiem, to pierwszy idealny dzień, gdyż przeżyjemy siedem idealnych dni w tej całej naszej pięknej opowieści, o ile dobrze liczyłam. Yy, gdyż jako iż Namjoon jest pierwszym członkiem, to pierwszy idealny dzień przeżywamy z Namjoonem, więc zobaczmy, co my tu mamy. Możesz spędzić tylko jeden dzień z charyzmatycznym liderem B T S. Co zrobisz? Wypełnij wolne miejsca poniżej, by stworzyć swój własny, idealny dzień z Kimem Namjoonem. Okej. Twój budzik dzwoni wczesnym rankiem, a ty ws-, wyskakujesz z łóżka, żeby przygotować się na coś. Żeby przygotować się na coś tak, a pardon. Żeby przygotować się na coś tak czujesz, idealny dzień. Bierzesz prysznic, narzucasz swój ulubiony wygodny strój, czyli... A, mój ulubiony wygodny strój? A ja nie mam jakiegoś ulubionego stroju wygodnego. Mój każdy strój jest wygodny. Dosłownie cokolwiek. Bo tak jak mówiłam, mój każdy strój jest wygodny. Dosłownie cokolwiek, jesz śniadanie, niecierpliwie czekasz przy drzwiach. <laughs> Jak taki pies na właściciela. Gdy rozlega się dzwonek, otwierasz, a na progu już czeka Namjoon z dwoma kubkami kawy na wynos w dłoniach. Hej, kupiłem ci... Podobno lubisz, mówi wręczając ci kubek. No kawę. To co to za wypełnienie już za... Aha, bo to pewnie chodzi o rodzaj kawy. A ja właśnie nie lubię. Podobno lubisz. No to słyszałeś źle, bo nie lubię. Hej, kupiłem ci barszcz. Barszcz to z kawą to był prank. Ja lubię barszcz. Barszcz lubię sobie pić. Możecie się śmiać, możecie nie mnie oceniać. I don't because ja lubię barszcz pić i barszcz jest dobry. Czy z łyżkami, czy w kubeczku. Podobno lubisz, mówi wręczając ci kubek. Doskonale mnie znasz, barszcz to mój ulubiony napój. Idziecie spacerowym krokiem w porannym słońcu aż nad rzekę. Jesteśmy na miejscu, oświadcza Namjoon, po czym wyciąga telefon i podaje ci słuchawkę. Posłuchajmy razem muzyki. Wkładasz słuchawkę do ucha, on wkłada do swojego drugą i od razu rozpoznajesz pierwsze nuty jednej ze swoich ulubionych piosenek. Tą piosenkę już mieliście okazję słyszeć w ostatnim krak-, kraku. Się chyba na, nie pamiętam jaki jest tytuł, ale chyba Karate Mistrz albo King Bruce Lee Karate Mistrz. W wykonaniu Franka Kimono, mój drugi favorite singer. Fran... Franek, napisałam Franka Kimono. W wykonaniu Franka Kimono. W ogóle wybaczcie mój charakter pisma, mam taki troszkę lekarski charakter pisma, no ale trudno. Po relaksującym spacerze nad rzeką, podczas którego zauważasz nawet na brzegu coś dzikiego. Co? Po relaksując... Co? Po relaksującym spacerze nad rzeką, podczas którego zauważasz nawet na brzegu coś dzikiego. Chyba...
Co? W sensie, że zauważam na brzegu coś dzikiego i mam powiedzieć, co to jest to dzikiego coś? Co może być na brzegu dzikie? Chyba rekin. Rekin, oświadcza Namjoon. Namjoon oświadcza, że czas na obiad. <laughs> Co? Po relaksującym spacerze nad rzeką, podczas którego zauważysz nawet na brzegu coś dzikiego. Chyba rekin. Namjoon oświadcza, że czas na obiad. Ej, wytłumaczcie mi, bo nie rozumiem, o co tu chodzi, no ale zjedzmy rekina. Skoro już jesteśmy w temacie rekina, to zjedzmy rekina. Zawsze chciałam spróbować rekina. Nie wiem, czy rekiny są zjadalne, ale wiem, że olej z wątroby rekina się wykorzystuje do różnych rzeczy, więc może są jadalne. Przechodzimy, strona numer dwa. W restauracji zamawiasz swoje ulubione danie. Danie w mordę. No to powiedzmy tego rekina. A on zamawia... Co by Namjoon mógł sobie zamówić? Namjoon zamawia... A, a niech se weźmie, nie wiem, a zamów se lasagne. Lasagne, nie wiem jak się pisze lasagna, chyba lasagna czy coś takiego, ale napisałam lasagne i trudno. A do picia bierzecie barszcz. Barszcz jest dobry o każdej porze i do każdego posiłku. Barszcz oczywiście przepyszny. A, wszystko jest oczywiście przepyszne, pardon. Po krótkiej podróży za miasto stajecie przed bramą jakiegoś parku. Namjoon z podekscytowaną miną zaprasza cię do środka, a ty wstrzymujesz oddech na widok pięknego jeziora. W trawie i pomiędzy drzewami spacerują swobodnie twoje ulubione zwierzęta. Pingwiny. Pingwiny to moje ulubione zwierzęta, tak jakby ktoś chciał wiedzieć. Gdy głaszczesz po grzbiecie pingwinka. Pingwinka. Namjoon pyta. Hmm? Hmm, odpowiada. Namjoon pyta. Hotel?
Hotel? Trivago.
Trivago, odpowiadasz. Całe popołudnie spędzacie w tym pięknym parku, po, potem wracacie do miasta. To naprawdę był idealny dzień. Wzdychasz, gdy Namjoon podrzuca cię pod same drzwi i ściska cię na pożegnanie. To co z tym hotelem? Mieliśmy jechać do hotelu. Miała być jeszcze romantyczny wieczór w hotelu. Mamy tutaj swoją drogą piękne zdjęcie, znaczy rysunek yy, Namjoona. Bardzo ładnie. Nie wiem, czemu ma gwizdek na szyi. Yy, może żeby wołać rekiny. Ale fajnie, fajnie, nie powiem. I ostatnim zadaniem do dzisiejszego odcinka jest napisanie listu do J-Hope'a. Um, jest tutaj napisane tak. Wykorzystaj przestrzeń poniżej, by napisać list do słońca B T S J-Hope'a. Możesz się wygłupiać, możesz pisać prosto z serca, jeśli chcesz. Kim jest dla ciebie J-Hope, co cię w nim inspiruje, co mu powiesz, kiedy cię się spotkacie. I do tego zadania poprosiłam o pomoc Was na mojej społeczności na kanale, więc jeśli ktoś tam, wiecie, nie śledzi społeczności na kanale, to polecam śledzić, bo mamy jeszcze sześć takich listów do napisania i również potrzebuję Waszej pomocy do tego. I pisaliście całkiem różne ciekawe rzeczy, więc ja teraz po prostu skleiłam, y, Wasze teksty i zobaczymy, jaki list z tego wyjdzie.
Kochany J-Hope'ie, cześć. W tym liście chciałabym napisać, jaki jesteś zajebisty. Zarąbiście densujesz. Jesteś naszą nadziejką. Zróbmy razem jajecznicę. Jednak jedna rzecz mnie męczy. Kiedy w końcu mi się oświadczysz? Bo już tak długo czekam, m, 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 X D. Przyjeżdżaj kuzwa do Polski. W Polsce najlepsze bity. Wbijaj. Dziękuję. P S. Kiedy na koncert Maryli Rodowicz? Armii X Białe Serki. P S dwa. A zrobić recenzję, czy warto kupić książkę B T S i ja? A więc to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Nie zapominajcie obserwować cały czas mojej społeczności, bo tam cały czas będą się pojawiały te prośby o listy do innych członków. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.